Witajcie kochani, moi drodzy, dzisiaj z parku, także za mną widać drzewa, to jest eukaliptus, nie wiem, czy widzicie, tutaj pokazuję ręką, <laughs> e, ulubione drzewo misi koala, jak wiecie. Tutaj też rosną w Irlandii, bardzo ładne są, delikatną korę mają, ale dzisiaj chciałam powiedzieć Wam coś o tym drzewie. Ono jest po pierwsze niesamowite. Żałuję, że w Polsce nie rosną takie drzewa, więc jak macie szansę przejść się do ogrodu botanicznego i, zobaczy, i zobaczyć drzewo eukaliptus, to naprawdę Was zachęcam. Więc co, kim je, czym jest eukaliptus, tak ładnie powiem. Pewnie każdy wie, jak eukaliptus, eukaliptus smakuje. To jest, znajdują się w syropach, czasami cukierkach na kaszel, więc y, <clears throat> z tego można też wywnioskować, że ten olejek po prostu poszerza nam płuca, żebyśmy wzięli, wzięli więcej życia w płuca, więcej tlenu, więcej informacji do ciała i więcej szczęścia. Też taki jest eukaliptus. Co nam mówi eukaliptus? To przede wszystkim nam mówi, że wszechświat wziął to drzewo, czyli świadomość tego drzewa, zanim jeszcze powstało w formie fizycznej, na taką wędrówkę do ziemi, taką, jak to drzewo mówi, pielgrzymkę, i żeby odkrył pierw sam, samego siebie od wewnątrz, zanim został zmanifestowany jako drzewo. To czy to widać, że to jest naprawdę cudowne drzewo, więc połączył się pierw, przyszedł pierw ze wszechświata, połączył się z elementem ziemi, ze świadomością ziemi, by znaleźć samego siebie i jest, była dla niego to wędrówka, także to takie wspaniała informacja. Druga też taką chcę nam przekazać, to że <clears throat> czym jest światło? Światło, które na wokół widzimy, światło, które daje nam życie, <clears throat> to, to drzewo powiedziało, że światło to jest wiara, wiara we wszechświat, stworzenie życia. I to światło, część tego światła to jest zaufanie do wszechświata. To jest wiara, to jest zaufanie i to też jest połączone z miłością i czasem. I to jest to wszystko, czyli to wiara, zaufanie do wszechświata, połączenie z miłością, czasem, to wszystko jest w świetle. Także my to wdychamy, to przenika przez nasze komórki, przez nasze wnętrze i każda nasza komórka ma takie miejsce parkingowe i bez czego ona nie może żyć, to jest świadomość wszechświata. Ja o nim też y, zrobię taki krótki filmik o tym. I to zresztą mi drzewo mówi, że meridiany, które mamy, więc y, jeżeli nie wiecie, co to jest, to jest, są Punkty energetyczne, które znajdują się w naszym wnętrzu fizycznym i łączą je, więc meridiany mówi, że jest to klucz do powstania, do połączenia się z Bogiem. Te meridiany w naszym ciele, one są uporządkowane, więc wszechświat, jeżeli jest, jest już uporządkowany, to może ta energia jest przesyłana, ta energia jest balansowana i każda komórka ze sobą na podstawie meridianów ze sobą, y, można powiedzieć, się komunikuje. Jeżeli jest chaos, to jest dezinformacja, nie, źle zrozumienie, y, źle zrozumienie i przez to, jak są blokady na meridianach, to wiecie, to czasami zna-, y, można sobie ładne choroby wyhodować, nie? Także tutaj krótka historia, czym jest albo kim jest eukaliptus. Zaraz pokażę wam jeszcze raz. Tutaj to jest to drzewo. Widzicie tutaj? Piękne drzewo. I mam nadzieję, że zobaczymy się następnym razem. Trzymajcie się i miłego weekendu. Pa!